Witam w czwartek osiemnastego sierpnia, ja nazywam się Marcin Prokopiuk i zapraszam na nowe wydanie Business Update, które odsłuchasz w około dwanaście minut. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. Notowania na zamknięcie w środę siedemnastego sierpnia. WIG dwadzieścia tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy punkty, spadek o trzy procent, S and P pięćset cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt cztery punkty, spadek o niecały procent, kursy walut euro cztery siedemdziesiąt, dolar cztery sześćdziesiąt dwa, co oznacza małe osłabienie złotówki, Bitcoin dwadzieścia trzy tysiące trzysta dolarów, ropa W T I osiemdziesiąt osiem dolarów. Wiadomość dnia. Według prokuratury Jan Rzet i Rafał W. związani z niezależnym domem maklerskim mieli dokonać wyprania czternastu milionów złotych zdefraudowanych przez Cezarego Jarząbka, szefa firmy deweloperskiej Golub Gethouse. Według śledczych przez ich ręce miały przejść środki wytransferowane na Cypr z emisji obligacji, które miały sfinansować budowę biurowca Mennica Legacy Tower i Akademika w Krakowie. Gospodarka i makroekonomia. W drugim kwartale P K B Polski spadło względem poprzedniego kwartału o dwa i trzy dziesiąte procenta, podał G U S. To najniższy wynik w historii pomiarów, nie licząc drugiego kwartału dwa tysiące dwudziestego. Co więcej, w żadnym z dwudziestu jeden krajów Unii Europejskiej, które udostępniły dane, kwartalny spadek P K B nie był tak znaczący. Średnio w strefie euro P K B wzrosło o sześć dziesiątych procenta. Z kolei w skali roku P K B w drugim kwartale wzrosło o pięć i trzy dziesiąte procenta. W Wielkiej Brytanii inflacja konsumencka w lipcu przyspieszyła do dziesięciu i jednej dziesiątej procenta z dziewięciu i czterech dziesiątych procenta w czerwcu, co oznacza, że pierwszy raz od czterdziestu lat była dwucyfrowa. Prognozy zakładały średnio wzrost o dziewięć i osiem dziesiątych procenta. Inflacja bazowa, czyli bez uwzględnienia cen żywności, paliw i energii, wzrosła z pięciu i osiem dziesiątych procenta do sześciu i dwóch dziesiątych procenta i również była wyższa od prognoz. Bank Centralny Nowej Zelandii podniósł stopę procentową o pół punkta do trzech procent, co było zgodne z prognozami rynku. W Stanach Zjednoczonych w lipcu sprzedaż detaliczna nie zmieniła się względem czerwca, oczekiwano średnio wzrostu o jedną dziesiątą procenta po wzroście o osiem dziesiątych procenta w czerwcu. W lipcu w Japonii eksport wzrósł o dziewiętnaście procent rok do roku, a import o ponad czterdzieści siedem procent. Norweski Państwowy Fundusz Inwestycyjny wypracował w pierwszym półroczu rekordową stratę netto sięgającą stu siedemdziesięciu czterech miliardów dolarów. Biznes i rynki. W drugim kwartale użytkownicy Blika zrealizowali prawie trzysta milionów transakcji, to aż o dwie trzecie więcej niż rok wcześniej.
Ich łączna wartość urosła o sześćdziesiąt jeden procent do ponad trzydziestu ośmiu miliardów złotych. Na koniec czerwca z Blika korzystało regularnie jedenaście milionów trzysta tysięcy osób, co oznacza wzrost o trzy miliony i trzysta tysięcy osób w skali roku. Ponad połowę transakcji Blikiem stanowi e-commerce. Jak podało P K P Intercity, od piątku dwunastego sierpnia do poniedziałku piętnastego sierpnia spółka przewiozła dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy pasażerów. Najwięcej w piątek dwunastego sierpnia, aż dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy osób. Poprzedni rekord odnotowano dziewiętnastego czerwca tego roku, kiedy liczba pasażerów sięgnęła dwustu czterdziestu siedmiu tysięcy. Według danych Polskiej Agencji Nadzoru Audytowego w ubiegłym roku wynagrodzenia za badanie sprawozdań finansowych spółek wzrosły o siedem procent. Jak wynika z badania opublikowanego w Chatbots Magazine, boty pomagają obniżyć koszty obsługi klienta nawet o trzydzieści procent. Wśród polskich startupów można znaleźć podmioty rozwijające usługi w tym obszarze. Należą do nich między innymi platforma do zarządzania voicebotami Talkie A I, która pozyskała ponad dwanaście milionów złotych finansowania, Zoe, która pozyskała łącznie ponad osiemdziesiąt milionów złotych finansowania, czy Tidio, platforma do obsługi klienta małych i średnich firm, która w maju zamknęła rundę wartą blisko sto dziesięć milionów złotych. Prawo i podatki. Prezes U O K I K stwierdził, że przekazy reklamowe dotyczące akcji Tarcza Biedronki antyinflacyjna mogły wprowadzać konsumentów w błąd, jeżeli chodzi o zasady skorzystania z tej promocji. Ponadto podkreślił, że przedsiębiorcy muszą pamiętać, że konsument ma prawo do rzetelnej, jasnej i pełnej informacji, a wyróżniać się na rynku nie można za pomocą chwytliwych, lecz fałszywych haseł reklamowych. Jak wynika z wyroku N S A, organy podatkowe nie mają obowiązku powołania biegłego z zakresu rachunkowości i finansów w celu ustalenia, czy i kiedy spółka kapitałowa stała się niewypłacalna, a więc kiedy należało złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości, bowiem wystarczy, że wynika to z materiału dowodowego. W U S A orzekł, że nawet rzetelny wykaz składników na opakowaniu nie może być wymówką do dowolnego i mogącego wprowadzić konsumenta w błąd oznaczenia produktu. Konsument ma prawo świadomie wybierać produkty spożywcze, które posiadają pożądane przez niego właściwości. W związku z tym nazwa, która zakłóca ten proces, w istotny sposób narusza prawo konsumenta do rzetelnej informacji. Jak wynika z najnowszej interpretacji K I S, przedsiębiorca nie odliczy już wydatków na elegancki strój, nawet jeżeli znajduje się na nim oznaczenie firmy. Zdaniem fiskusa wydatki na garnitur stanowią spełnienie zwykłych, osobistych potrzeb.
Zgodnie z nowelą ustawy o szczególnych rozwiązaniach w zakresie przeciwdziałania wspieraniu agresji na Ukrainę, która obowiązuje od osiemnastego sierpnia tego roku, minister do spraw gospodarki może wprowadzić tymczasowy zarząd przymusowy dla firm z listy sankcyjnej. Resort Finansów poinformował, że nie planuje likwidacji podatku od zysków kapitałowych. W zeszłym roku wpływy z tego podatku wyniosły miliard czterysta milionów złotych, a w tym roku do maja pół miliarda złotych. Dyrektor K I S wskazał, że dochody z jednoosobowej działalności gospodarczej zarejestrowanej na Ukrainie, ale wykonywanej zdalnie z Polski, będą musiały zostać rozliczone w Polsce. Pracodawcy do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mają czas, aby przeanalizować poprawność dokumentacji powypadkowej i przeanalizować ewentualne nadpłaty składki wypadkowej nawet za kilkanaście lat wstecz. Należy pamiętać, że często są to duże pieniądze. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku korekta dokumentów rozliczeniowych będzie ograniczona jedynie do ostatnich pięciu lat. Finanse i giełda. Notowana na New Connect Noctiluca podpisała nową trzyletnią umowę z japońskim Filgen na sprzedaż emiterów O L E D. Cena akcji spółki wczoraj wzrosła o dziewięć procent do sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Kapitalizacja spółki osiągnęła sto milionów złotych i podwoiła się od debiutu w kwietniu. W pierwszym półroczu klienci domów i biur maklerskich otworzyli co najmniej jedenaście i pół tysiąca nowych kont I K E. To najlepszy półroczny wynik w historii. Spółka biotechnologiczna Ryvu Therapeutics pozyskała z Europejskiego Banku Inwestycyjnego kredyt na ponad sto milionów złotych z przeznaczeniem na przyspieszenie prac badawczych, w tym na leki onkologiczne. W środę kurs akcji spółki rósł o cztery procent do czterdzieści jeden dwadzieścia. Unibep podpisał umowę z firmą Viessmann Technika Grzewcza na budowę magazynu. Kontrakt jest wart trzysta siedemdziesiąt i pół miliona złotych. Inwestycja ma zakończyć się w trzecim kwartale przyszłego roku. Firma Enigma z grupy Komp wspólnie z DataWalk podpisały z Komendą Główną Policji umowę na budowę systemu wymiany i analizy informacji Big Data, w szczególności przepływów finansowych. Wartość kontraktu sięga dwudziestu pięciu milionów i sześciuset tysięcy złotych. Mieczysław Starkowicz, związany od dwudziestu pięciu lat z sektorem farmaceutycznym, został nowym prezesem Biomedu. Nowy szef przez osiemnaście lat pracował dla grupy Polpharma, gdzie zajmował się restrukturyzacją spółki Pharma Projects. W środę kurs akcji Biomedu wzrósł o ponad pół procent i zamknął się na poziomie pięciu złotych siedemdziesięciu pięciu groszy. Alumetal podtrzymał cel sprzedaży na poziomie dwustu pięćdziesięciu tysięcy ton w tym roku. Prezes spółki Agnieszka Drzyżdżyk liczy, że po raz pierwszy w historii przychody ze sprzedaży przekroczą trzy miliardy złotych. Spółka nie zauważyła spadku popytu.
Alumetal zakontraktował trzy czwarte zapotrzebowania gazu na przyszły rok przed znaczącymi wzrostami cen surowca. W pierwszej połowie roku spółka wypracowała ponad sto czternaście milionów złotych zysku netto, o trzydzieści procent więcej rok do roku. Przychody ze sprzedaży sięgnęły prawie miliarda ośmiuset milionów złotych i były o siedemdziesiąt procent wyższe. Benefit Systems wypracował w drugim kwartale zysk netto w wysokości ponad trzydziestu jeden milionów złotych, o ponad dwieście procent wyższy rok do roku. Wynik EBITDA wzrósł do ponad stu siedmiu milionów złotych. Spółka zwraca uwagę na trend wyższej aktywności fizycznej po pandemii, silny rynek pracy i popyt na produkty. Na koniec roku spółka planuje obsługiwać ponad półtora miliona kart sportowych na wszystkich rynkach. W tym roku planowane jest otwarcie dziesięciu klubów, w tym sześciu w Polsce, a nakłady inwestycyjne mają wynieść pomiędzy sześćdziesiąt a siedemdziesiąt milionów złotych. Mennica Skarbowa wypracowała w pierwszym półroczu prawie sześćset milionów złotych przychodów, o czterdzieści procent więcej rok do roku. Zysk netto wzrósł o sto dwadzieścia procent do dwudziestu i pół miliona złotych. Spółka sprzedała dwa i cztery dziesiąte tony złota, podczas gdy rok temu wynik ten wyniósł jeden i siedem dziesiątych tony. Spółka zwiększyła także marżę między innymi dzięki wysokim notowaniom kruszcu i zmianie polityki rabatowej. Warto jednak zauważyć, że analitycy Goldman Sachs obniżyli prognozy dla złota na kolejne dwanaście miesięcy z dwóch i pół tysiąca dolarów za uncję do niecałych dwóch tysięcy. Powodem tego są malejące obawy o wysoką inflację w Stanach Zjednoczonych i mniejszy niż zakładano strach przed recesją. Technologiczna spółka Woodpecker, oferująca aplikację inteligentnego asystenta sprzedaży w modelu SaaS, zwiększyła w drugim kwartale zysk netto o sto dwadzieścia procent do miliona stu trzydziestu tysięcy złotych, a przychody o sześćdziesiąt pięć procent do pięciu milionów i czterystu tysięcy złotych. To zasługa rosnącej liczby klientów w wyniku kampanii marketingowych i rozpoczętych okresów próbnych na usługę. Także notowany na New Connect Gamivo, prowadzący marketplace dla gamingowych dóbr, w drugim kwartale zwiększył obroty do pięćdziesięciu sześciu milionów złotych i przychody do jedenastu milionów złotych o prawie dwadzieścia procent rok do roku, a zysk netto o blisko osiemdziesiąt procent do trzech milionów złotych. Kapitalizacja Gamivo na New Connect to już prawie sto milionów złotych. Zarówno Woodpecker, jak i Gamivo należą do portfela funduszu T H C Pathfinder. To już wszystkie informacje na dziś. Ja życzę Państwu owocnego czwartku i do usłyszenia jutro.